Witajcie kolekcjonerzy, z tej strony crix. I moje włosy wyglądają okropnie, ale zaraz coś z tym zrobimy. O, myślę, że tak będzie lepiej. Dobra. Zajmiemy się dzisiaj dodatkiem, który ma wyjść właśnie do gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. I są to Serca z Kamienia. Tak więc przygotujcie wasze skrytki, w których trzymacie oreny. Cholera. No i dobra, tak jak tytuł mówi, bierzemy się za omówienie zawartości edycji. I tak, edycja dodatku, to jest ciekawe, bo to jest mimo wszystko dodatek do gry, ale jest pudełkowy. Ma być w postaci cyfrowej, jak i pudełkowej. My oczywiście zajmiemy się edycją pudełkową, bo tak naprawdę tylko ona nas obchodzi i ona jest coś warta. W skład dodatku mają wchodzić następująco dwie talie i są to talia potworów, talia Scoia'tael. Poza tym kod do pobrania gry, bo edycja nie będzie zawierała płyty. Zakładam, że w wersji na PlayStation 4 jest to samo. Poza tym poradnik do Gwinta, żetony do gry i kolekcjonerskie pudełko, które na dobrą sprawę wygląda bardzo fajnie. Tak więc to jest naprawdę, przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was, spore zaskoczenie właśnie, że CD Projekt Red zdecydowało się na wypuszczenie wersji pudełkowej do dodatku. Moim zdaniem mogłaby każda firma coś takiego robić, bo jest to pomysł świetny, przynajmniej jeśli dodatek ma jakąś długość, a nie jest, dajmy na to, skórkami dla postaci. Tutaj mamy, jeśli dobrze pamiętam, obiecane 10 godzin gry, więc będzie co po prostu przez ten czas robić. A 10 godzin na dobrą sprawę to jest dłużej jak niektóre z obecnie wychodzących gier, tak więc sami rozumiecie. I tak, edycja... Dobra, nie, inaczej. DLC wychodzi na wszystkie trzy platformy, czyli Xbox One, PlayStation 4 i PC, ale edycja pudełkowa wychodzi tylko na dwie platformy, czyli jest to PlayStation 4 i PC. Zakładam, że jest to związane z tym, że edycja na Xboxa dostała swoje karty w edycji kolekcjonerskiej, mimo że były to talie Nilfgaardu i Północy.
I tak, cena edycji to 70 zł, czyli na dobrą sprawę naprawdę niedużo. Edycja ma być dostępna tylko w sklepie cdp.pl do wyprzedania wszystkich egzemplarzy, czyli między innymi dlatego edycja nazywa się edycją limitowaną. Z tego co się dowiadywałem właśnie bezpośrednio u nich, zgodnie, żeby po prostu była nazwa też prawdziwa, edycja jest limitowana, więc jeśli nam się wyprzeda, dajmy na to przed premierą, czyli wszystkie preordery wyjdą, albo nawet chwilę po premierze gry, no to możemy liczyć się z tym, że edycji swojej już nie dostaniemy. Z tego co wiem, nie ma być żadnych dodruków, więc jeśli się po prostu nie pośpieszymy, nie zamówimy sobie teraz, no to najprędzej nie kupimy już potem edycji wcale, chyba że z Allegro za cenę przynajmniej dwukrotnie większą, bo nie liczę, że edycja będzie się sprzedawała za mniejsze kwoty niż dwukrotność. Chociaż bardziej obstawiam, że nawet to może być trzykrotnie większa cena. Więc nie bądźcie po prostu głupi, nie dajcie zarobić handlarzom i kupcie po prostu bezpośrednio w sklepie, który zajmuje się sprzedażą tej edycji, czyli właśnie cdp.pl. Pod filmem macie link bezpośrednio do edycji. Tak więc, żeby po prostu później nie żałować, a tym bardziej nie przepłacać, bo wyjdzie jeszcze masa innych ciekawych edycji, to lepiej właśnie kupcie za dobrą cenę, czyli te 70 zł. I tu jest to cena i na PC-ta, i na PlayStation 4. Ze swojej strony mogę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba ten pomysł. Chyba już to nawet mówiłem. I jeśli byłyby właśnie sensowne dodatki, no to czego by właśnie nie, żeby wypuszczać je w edycjach pudełkowych. Tutaj mamy coś, na co czekali wszyscy, którzy załóżmy kupili bądź nie kupili edycję kolekcjonerską gry. Mamy dwie bardzo fajne talie. Zakładam, że zresztą użytkownicy Xboxa One również kupią tą edycję, choćby na PC czy tam PlayStation 4, po to, żeby właśnie dostać do kompletu talię. Oni mają swoje dwie, mają okazję kupić następne dwie, a my, czyli ci, co kupili edycję na pozostałe platformy, nie mieli właśnie tych kart, mamy okazję dostać swoje pierwsze talie. Tak więc Was zachęcam do zakupu. No, bo co mogę więcej powiedzieć, na pewno będzie warto. Karty prezentują się tak jak w grze, czyli są po prostu śliczne, ładne ilustracje i naprawdę nie ma tutaj na co narzekać. A tak jak mówiłem, lepiej później nie żałować. Dobra, żebym się już nie rozgadał, bo to różnie bywa u mnie. Tak więc dzięki, że byliście ze mną przez tą chwilę i do zobaczenia. Cześć.